Chciałbym bardzo, żeby, było, żeby to było tysiąc pięćset złotych, ale powiem wam, różnie bywa. Raz za mocno, raz za lekko, a teraz jak? Chyba będzie dobrze, chyba będzie dobrze. No to teraz mi się udało.
Brawo!
Dziękuję. Czas, słuchajcie, czasami tak się zdarza, no. Gotowi? Zaczyna Beata, bardzo proszę, startujemy.
K jak Kazimierz.
Daria.
Z jak Zenon.
Mariusz.
M, M jak Mariusz. Nie wiem.
Beata.
W jak Waldemar.
Daria.
S jak Stanisław.
Mariusz.
C jak Cecylia.
Beata.
P jak Piotr.
Daria.
D jak Dorota.
Mariusz.
R jak Robert.
Betty.
J jak Jan.
Daria.
T jak Tadeusz.
Mariusz.
Z.
Beata.
Ł, L jak Łukasz.
Daria.
N jak Natalia.
Mariusz.
U. Kreskowane.
Beata.
G jak Grażyna.
A jak Aldona.
Mariusz.
B.
Beata.
L jak Lucyna. Ryjówka malutka.
Beatko, nie taka malutka, wiesz? Siedem i pół tysiąca zmieści do swojej noreczki.
Wow!
A jakby bilon przyniosła, uu, to z dwie norki by zapełniła, naprawdę. Gratulacje, no coś niesamowitego.
Dziękuję.
To ja zapraszam nie do norki, tylko do